Państwa, prokuratura najczęściej te sprawy umarzają.
Lekarze chcą też, by zaostrzony został minimalny zakres kar za ataki na medyków i by zawsze było to pozbawienie wolności, czyli kara więzienia. Wśród pomysłów, które mają być przedstawione po długim weekendzie, jest też stworzenie rejestru pacjentów, którzy kiedykolwiek dopuścili się przemocy wobec pracowników ochrony zdrowia, by większa była ochrona i czujność, gdy taki pacjent pojawi się w placówce.
To międzynarodowy bieg z okazji osiemdziesiątej rocznicy zakończenia drugiej wojny światowej. W Dachau godzinę temu wystartowała niezwykła sztafeta. czterdziestu zawodników pokona tysiąc kilometrów przez Drezno, Görlitz, Gliwice. Bieg zakończy się w Oświęcimiu. Jedną z dwóch kobiet, która bierze udział w sztafecie, jest Danuta Manterys z krakowskiego klubu biegowego.
Właśnie dlatego muszę tam pobiec, żeby pokazać, jak my, polskie kobiety, jesteśmy silne. Będziemy biec w odpowiednich strojach, będziemy taką grupą, która wie po co i w jakim celu biegnie, a przy okazji wiadomo, że bieganie łączy ludzi.
Sztafeta przyjaźni i pojednania zakończy się w Oświęcimiu dziesiątego maja. To niezwykłe historyczne wydarzenie będziemy dla Was relacjonować na antenie R M F F M.
Tym żyją ludzie.
Majówka ruszyła, matura za cztery dni, a zapach grilla może rozpraszać. Stąd pytanie, jak idzie nauka?
Zwlekałam do majówki, żeby zacząć się uczyć. Nie mogłam wcześniej znaleźć motywacji, a teraz jest na tyle mało czasu, że już trzeba się zmotywować.
No ja przynajmniej jestem w takiej sytuacji, że muszę jednak się więcej pouczyć niż odpocząć, ale jednak ostatni dzień raczej sobie poświęcę na odpoczynek.
Teraz uważam, że najbardziej będziemy cisnąć, bo już tak było to przewałkowane w szkole, ale trzeba wszystko powtórzyć po prostu po kolei.
Z trójmiejskimi maturzystami rozmawiał reporter R M F F M Stanisław Pawłowski. W faktach o dziewiątej zabierzemy Was do Rzymu i odwiedzimy zakład krawiecki. To tam powstaje sutanna dla nowego papieża.
Radio, muzyka, fakty. R M F F M.
Sponsorem prognozy pogody jest właściciel sklepu z oponami oponeo kropka p l.
Sponsorem prognozy pogody jest firma Koral, producent lodów Grand Cookie.
No i proszę, i teraz światowy, ogólnopolski nawet przegląd termometrów. Siódemka w Suwałkach, ciach jest elegancko. Jedenastka w Łodzi, też bardzo ładnie. Dwunastka w Zielonej już, trzynastka w Opolu i w Krakowie, czyli jest fajnie.
Bardzo, a będzie jeszcze troszeczkę fajniej, bo powyżej dwudziestu na południu Polski będzie po południu.
nie będzie fajniej, fajniej. Wzdłuż granicy naszej zachodniej i południowej dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy kreski. Deszcze dzisiaj w Łodzi, w Krakowie, w Rzeszowie i na Podhalu.
Sponsorem prognozy pogody jest właściciel sklepu z oponami oponeo kropka p l.
Sponsorem prognozy pogody jest firma Koral, producent lodów Grand Gold.
I dzisiaj jest pierwszego maja, dzisiaj jest dzień hasła i podajemy hasło na dzisiaj. Nie wiem, jakie jest hasło.
No jest.
Weź, weź szwagra, weź szwagra i grilluj.
Nie, nie pamiętasz?
Może być takie hasło, czy nie?
Nie, ale wcześniej mówiliśmy hasło.
Jakie?
Kaszanka, a odzew konwalie chyba.
Kaszanka? Takie, to, to taka trochę kupa jest.
No.
Ale nie, to ze, szwa- ze szwagrem jest lepsze.
Hasło jak hasło.
Nie? <laughs> Cześć, dzień dobry, tu Skowron i Olbratowski, kłaniamy się nisko, jest ósma zero pięć.
Now I...